Cześć, witajcie, ja jestem PopSterrS i zapraszam was do takiego stricto informacyjnego odcinka, w którym chcę powiedzieć o tym, co aktualnie będzie pojawiać się na kanale. Materiał głównie będzie dla osób, które lubią bądź ciekawią moje materiały o serialach, a przede wszystkim materiały o uniwersum The Walking Dead. Tak więc jeśli należysz do tych osób, to będzie mi bardzo miło, jeśli dotrwasz do końca tego materiału, a także coś pod nim napiszesz. Zacznę od tego, że mój kanał od samego początku miał być głównie kanałem gamingowym, gdyż od zawsze lubiłem grać w gry i je sobie komentować, dlatego więc postanowiłem zrobić ten kanał. Ale niestety nie oszukujmy się, aktualnie bardzo trudno jest się wybić, pokazać kanałom gamingowym, tak więc pewnego dnia postanowiłem na kanał wprowadzić małe zmiany co do kontentu tego właśnie kanału. Jako iż dużo oglądałem seriali czy chociażby filmów, to postanowiłem właśnie podzielić kanał na gaming i materiały o serialach, filmach, a przede wszystkim o The Walking Dead i jak mogliście chyba zobaczyć, był to chyba jednak dobry pomysł, ponieważ materiały właśnie o żywych trupach czy innych serialach przynosiły mi jakieś większe wyświetlenia niż z gier. A także ci, którzy kliknęli w ten czerwony przycisk, który jest właśnie na dole, ponieważ większość ludzi, którzy kliknęli właśnie subskrypcję na moim kanale, zrobiło to zapewne głównie dla materiałów z uniwersum The Walking Dead, tak więc to pytanie do tych, którzy to właśnie zrobili. Bądź chociaż oglądali te filmiki czy materiały z gier, które ostatnio pojawiały się o wiele więcej, w dużo większej ilości. Czy to jakoś wam nie przeszkadza? Wiem, że o wiele mniej materiałów ostatnio pojawiało się na kanale o The Walking Dead i innych serialach, ale co do żywych trupów, to nie chcę nagrywać po prostu kilku odcinków o tym samym, tak więc dlatego nie ma tyle odcinków o żywych trupach. Mam parę pomysłów co do materiałów z uniwersum The Walking Dead czy chociażby innych serialów, filmów, ale jest mało czasu, a dużo pomysłów i mam nadzieję, że w najbliższym czasie trochę więcej się tego pojawiać będzie. A zwłaszcza za miesiąc, kiedy to rusza kolejny sezon Fear the Walking Dead, tak więc mam pomysł, by cały ten sezon omawiać na odcinkach, tak więc myślę, że może to wyjść dość spoko. Zastanawiam się, czy robić już takie odcinki powiedzmy z innych seriali, na przykład z The Hundred, czy chociażby Gry o Tron, jak myślicie? Choć nie oszukujmy się, że na razie najnowszy sezon Gry o Tron jest dość słaby. Jeśli ktoś z was ma jakieś pytania dotyczące The Walking Dead, Fear the Walking Dead, Gry o Tron, czy chociażby jakiegoś innego serialu, na przykład co sądzę o jakiejś postaci, która jest moją ulubioną, czy chociażby innego tego typu pytania, to zapraszam do pisania w komentarzu i jak trochę ich będzie, to może zrobię jakiś Q and A. A teraz wracając do pytania, czy materiały gamingowe wam nie przeszkadzają, bo jeśli tak, to myślę nad zrobieniem osobnego kanału dla gier bądź seriali, jak myślicie? Ponieważ nie chcę rezygnować z kontentu gamingowego, gdyż kanał zawsze miał się na tym skupiać, a głównie na survivalach i horrorach, których też ostatnio jest trochę mniej. Tak więc napiszcie mi, co sądzicie o tym całym pomyśle o podziale kanału bądź zrobieniu osobnego kanału na gry, a także jeśli macie jakieś propozycje na serię o jakimś serialu, filmie, grze, a może macie jakieś rady co do kanału, oczywiście proszę o jakieś konstruktywne rady, opinie, pomoce. I co, to chyba na tyle w tym krótkim, informacyjnym materiale. Mam nadzieję, że oczywiście wytrwaliście do końca. Zapraszam oczywiście do pisania w komentarzu swoich opinii, pisania pomysłów co do serii, co do tego, jak podzielić kanał, czy go w ogóle podzielić na dwie części. Zapraszam także na inne materiały, a także na kanał na Twitcha, gdzie są oczywiście codziennie live'y, tak więc cóż, trzymajcie, cześć i do następnego. Wow!